Jeszcze niedawno Trump promował Teslę, jakby sam stworzył markę. Co prawda przekręcił nazwę firmy, mówiąc o niej wielokrotnie Teslar,
I love Tesla.
ale piał z zachwytu nad wnętrzem samochodu stojącego przy Białym Domu, mówiąc, że to wszystko to komputer. Dziś wojna totalna. Elon Musk sugeruje, że Trump ukrywa nazwiska z akt Jeffreya Epsteina, miliardera oskarżonego o pedofilię. Post szybko zniknął, ale mleko się rozlało. Trump nie pozostaje dłużny. Grozi nacjonalizacją Tesli i nazywa Muska ketaminowym dziwolągiem i narkomanem. W tym odcinku rekonstrukcja tego rozwodu, płonące Cybertrucki, chaos w manosferze i pytanie, które dręczy prawicę. Kto jest teraz ich prawdziwym mesjaszem? D C Cringe o Elonie Musku jest już dostępny na Spotify, Apple Podcasts i YouTubie. Link w bio.